Jak zrobić świąteczny stroik na słomianym wianku? Witam Was na kanale Domowe Pasje Anki i dzisiaj pomysł na stroik. Mam trzy choineczki, mam gwiazdę betlejemską, wianek, podstawkę do kwiatów i świecę. Mam przygotowaną mniejszą, większą. Wazon jest kupiony w Action za 9,90 i słuchajcie, ten wazon do świec, który ja mam, on jest w ofercie sklepu cały czas. To Wam naprawdę polecam, bo jest bardzo neutralny, przezroczysty, więc pasuje wszystkim. I możemy wykorzystać go albo do świec, albo do kwiatów. I mam bardzo gruby wianek. Jest naprawdę tutaj tej słomy dużo. On ma 30 cm tak po zewnętrznej średnicy i 17 wewnątrz. I mam, zobaczcie, odpowiednio większą podstawkę. Tak, żeby mi się to wszystko zmieściło. I wszystkie dekoracje, które użyję, kupiłam te bombki, zielone szyszki, białe bombki. Tutaj mam 3 złote. Kupiłam Flora Point, jak pojechałam zobaczyć tą zimową wystawę. Macie film też na kanale, jeżeli ktoś nie widział, a chce zobaczyć, jak wyglądają bajkowe święta, zimowe święta, to zapraszam na kanał. I chcę Wam pokazać, jak zrobić dekorację, stroik świąteczny, gdy mamy niewiele zielonych gałązek. Ja tutaj jeszcze obok tych choineczek i gwiazdy betlejemskiej mam białą żyworódkę, też wspaniały zimowy kwiat. Możecie do takich stroików też dodać fiołki alpejskie, też przepięknie wyglądają. Wszystko zależy od tego, jakie kwiaty lubicie i co Wam się podoba. Tak samo jak i kolory. Ja dzisiaj postawiłam na biel, zieleń i troszeczkę złota, więc mam nadzieję, że też Wam się przyda taka inspiracja do Waszych dekoracji, bo wiem, że wiele z Was w tym roku będzie robić dekoracje w bieli. A że mamy zielone choinki, to warto do tej bieli dodawać zielone kolory, złote albo srebrne, bo biel ze srebrem też pięknie się komponuje, więc tutaj już wszystko zależy od tego, co lubicie. Zobaczcie, ja rozcinam ten wianek i patrzcie, jak ta cała podstawka pięknie mi się wypełnia. Tej słomy jest coraz więcej i naprawdę co chwilę muszę nacinać nożyczkami, bo wiązania na takich słomianych wiankach są warstwowe, więc muszę najpierw pierwszą warstwę rozciąć sznurków, później drugą, trzecią. Naprawdę jest tego dużo, ale zobaczcie, jak wygląda efekt końcowy, gdy całą tą słomę sobie rozłożymy. I teraz robię takie szpary I wkładam kwiaty w doniczkach. Ja mogę te kwiaty, wszystkie rośliny, które włożę w ten sposób, mogę je podlewać, bo naprawdę jeżeli nawet pod spodem wyleci nam woda, ta słoma i tak wyschnie, więc nic nie dzieje się z nią takiego. Możemy ją później sobie wyczyścić i przetrzymać do wiosennych dekoracji, bo krokusy w takiej słomie też wyglądają przepięknie. Później mamy Wielkanoc. Znowu możemy wykorzystać te nasze dekoracje, te nasze rozłożone wianki na części pierwsze, ponownie wykorzystać je do dekoracji wielkanocnych. Także jest to bardzo fajny patent. Nie musimy robić stricte takich wianków, ale wykorzystać do stroików i porozcinać te nasze wianki. Też wygląda to pięknie, zobaczcie. I ja tutaj już sobie wszystkie trzy choineczki włożę. Zaraz jeszcze dodam gwiazdę betlejemską i tak naprawdę taką podstawę naszego stroiku mamy gotową. Zobaczcie, jak to wszystko bardzo ładnie się komponuje. Całą słomę, którą mam tutaj dookoła, jak mi coś wystaje, biorę nożyczki i przycinam. To, co mogę wetknąć, to wszystko elegancko sobie powtykam, ale jeżeli jest słoma, która mi wystaje, zobaczcie, tutaj mam już słomę trochę przyciętą, będę jeszcze korygować sobie i naprawdę okazuje się, że z tego całego nieładu, który zrobimy na podstawce, wszystko później elegancko bardzo wygląda, więc polecam Wam ten sposób. Teraz powtykam sobie zielone gałązki, bombki i dodam jeszcze złote patyczki. I zobaczcie, że tutaj nic więcej nie potrzeba. Mamy tak bogaty stroik. Jeżeli chcecie, żeby stroik był bardzo mocny i solidny, możecie przyklejać bombki czy zielone gałązki na gorący klej. Wtedy ma to sens, gdy na przykład dajecie taki stroik komuś na prezent, bo taki stroik jest też świetnym pomysłem na prezent, więc tutaj podpowiem Wam, ale wtedy musimy to wszystko mocno przygotować. Ale z drugiej strony, jeżeli robicie taki stroik do domu, to nie ma potrzeby używania gorącego kleju, z tego względu, żeby później jeszcze raz to wszystko użyć, czyli tę naszą słomę. Więc to jest warte zapamiętania. Wszystko zależy od tego, co chcemy z takim stroikiem zrobić. Ja wszystkie bombki, gałązki powtykam sobie, nie będę używać tutaj kleju, bo na pewno jeszcze wykorzystam w niejednej dekoracji przecież te wszystkie rzeczy, które tutaj są.
I bombki, jak Wam pokazywałam, te małe bombki są do kupienia w sklepach, bo to nie tylko w tym sklepie, w którym ja byłam. Te bombki są wszędzie tak naprawdę. Ta firma rządzi na rynku i czy to będzie Castorama, Leroy, Flora Point, Mrówka, naprawdę mają te same bombki. To jest firma Decoris, bo zaczęłam zwracać uwagę, jakiej firmy są bombki w tych wszystkich sklepach. Więc ta firma chyba jest taka najbardziej popularna i są dostępne przez to wszędzie, więc w całej Polsce możecie dostać. Ja wybrałam sobie tutaj białe, naprawdę przepiękny kolor. Mimo tego, że tutaj gwiazda betlejemska, ona jest jeszcze nie tak bardzo biała, to ona będzie mi, im będzie bardziej rozkwitać, ona będzie coraz bielsza, bo z tego gatunku wszystkie większe gwiazdy były już bardziej takie białe. Można dostać i żółtawe, są odcienie niesamowite, przepiękne róże. Bardzo różowe gwiazdy betlejemskie mi się spodobały. Kto wie, może zrobię, wykorzystam w jakiejś dekoracji. Może zrobię w takich pastelach dekorację, jakiś stroik. Mam ochotę. Naprawdę przepiękne są te kolory. I zobaczcie tutaj, jak mam białe bombki na takich długich drucikach. Złote bombki nie miały żadnych drutów, miały tylko wykończenie do zaczepienia sznurka. To ja po prostu wkładam drucik z białej bombki, przewlekam przez tą złotą i mam komplet trzech bombeczek, bo to zawsze bardzo ładnie wygląda. Tu widzicie, przycinam sobie nożyczkami słomę, która mi odstaje i przycinam ją dookoła tak, żeby mi się nic nie sypało, nic tutaj nie leciało. Tutaj jeszcze dorobię sobie zielonych gałązek. Zobaczcie, jak pięknie wygląda finalnie już dekoracja. Zielone bombki przeniosłam w końcu z prawej strony na lewą stronę, bo tutaj jest ładniej z tej strony. I zobaczcie, jak wygląda. Niewiele potrzeba. Przez to, że jest zrobiona na takim słomianym wianku, ona wygląda na bardzo taką bogatą. Bardzo dużo tutaj się dzieje. Zamienię zaraz, zobaczycie, z wyższą świecą, jak wygląda. Naprawdę dekoracja jest przepiękna. Zwraca uwagę i daje niesamowity efekt. Więc mam nadzieję, że też Wam się spodoba. Koniecznie dajcie znać w komentarzach, jak Wam się podoba i czy robiliście kiedykolwiek w ten sposób wianek słomiany, żeby go tak porozcinać i stworzyć zupełnie coś innego. Wianek naprawdę daje niesamowite wypełnienie do całej tej dekoracji, bo gdybyśmy położyli na podstawce, zobaczcie, tylko i wyłącznie zielone gałązki, one nie byłyby tak bogate. Tym bardziej, że gałązek jodły miałam bardzo niewiele.
Tutaj wyższa świeca wygląda przepięknie. Koniecznie dajcie znać, co myślicie. Jest mi bardzo miło, że też robicie tak dużo dekoracji. Cieszę się na Wasze zdjęcia. Na kanale co chwilę będę wrzucać Wasze prace, więc przysyłajcie je na maila. Jest to naprawdę bardzo fajne, że możemy podglądać, co która robi, jak robi i co wykorzystuje do dekoracji, bo to jest bardzo fajne. Sama uwielbiam oglądać i inspirować się różnymi pracami, tak samo jak i Wy. Dziękuję Wam serdecznie za dzisiaj. Zapraszam na kolejne filmiki. Koniecznie dajcie znać, co myślicie o tym stroiku. Dziękuję Wam, pa pa!